Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku. Ja mam na imię Michał, a to jest kanał poświęcony stylowi, ubiorowi, wizerunkowi, budowaniu szafy i wszystko to w duchu klasycznej elegancji. W dzisiejszym odcinku będę chciał właśnie powiedzieć troszeczkę więcej o tym budowaniu, czym dla mnie jest budowanie garderoby. Jeżeli Cię ten temat interesuje, zapraszam, zostań ze mną, obejrzyj cały materiał. Tak jak na wstępie wspomniałem, budowanie garderoby, budowanie szafy. Słowo klucz budowanie. Świadomie nie mówimy tutaj o kupowaniu ubrań, bo nie do końca o to chodzi. Znaczy finalnie to do tego się sprowadza, że musisz coś pozyskać w ten czy inny sposób, aby móc to powiesić w swojej szafie. Natomiast ym, ja jestem zwolennikiem teorii dotyczącej tego, że garderobę się jednak buduje, a ubrań się nie kupuje, tylko pozyskujesz poszczególne rzeczy, które będą Ci odpowiadały. Oczywiście to wszystko jest proces. Jeżeli stać Cię na to, żeby wydać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy na raz, good for you. Natomiast nawet jeżeli Cię stać, to ja bym tego nie robił. Nie robiłbym tego na raz, ponieważ styl, Twoja świadomość, Twój komfort ewoluuje wraz z tym, jak pozyskujesz właśnie do tej swojej szafy, do tej garderoby kolejne partie, kolejne elementy, czyli marynarki, czyli koszule, czyli spodnie, czyli garnitury, czyli kamizelki, dżinsy, polówki i tak dalej, i tak dalej. W miarę jak sobie tą garderobę budujesz, Twój styl również ewoluuje. To jest często tak, że właśnie ta zasada, którą kiedyś przytaczałem, czyli fake it till you make it, jeżeli nie czujesz się dobrze, nie czujesz się na siłach, to najpierw podglądaj, naśladuj, obserwuj, staraj się to wprowadzać do siebie. Natomiast z doświadczenia powiem, że często jest tak, że coś, co się wydaje na kimś dobre, na kimś wygląda, wydaje się, na kimś wygląda fantastycznie, mega Ci się to podoba, no to niekoniecznie sprawdzi się to mm, u Ciebie, na Tobie. Dlaczego tak się dzieje? Różne rzeczy się na to składają. Po pierwsze, chłop, <laughs> mówiąc kolokwialnie, czyli facet, mężczyzna, którego gdzieś tam podglądasz, obserwujesz i starasz się naśladować, może mieć inną oprawę, czy inny kolor włosów, może mieć inną długość włosów, może mieć inne uczesanie, może i finalnie może mieć inny wzrost, może mieć na przykład brodę, może jej nie mieć i tak dalej, i tak dalej. Tego jest dużo, albo zwyczajnie może mieć dziesięć kilo więcej lub mniej niż ty. Pewne rzeczy się u niego sprawdzą, u ciebie nie. Natomiast to, co jest fajne, to co ja lubię robić, to podglądać tych wszystkich ludzi, nie tylko facetów śmieszki, ale kobiety też gdzieś tam klasycznie ubrane, lubię sobie pooglądać z jednego prostego powodu. Ja jakby nie wyciągam z tego w stu procentach, ja nie kopiuję. Ja gdzieś obserwuję połączenia kolorystyczne, zestawienia kolorystyczne, połączenia wzorów ze sobą, czy gra, czy nie gra, połączenia kolor-wzór, I tak dalej, i tak dalej. Czyli wyciągam takie mniejsze rzeczy, a nie całość, prawda? Czyli nie kupuję faceta w całości na zasadzie te identyczne spodnie, identyczną marynarkę, koszulę, krawat, bla, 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 kopiuj wklej. Nie. Często jest tak, że na przykład na zdjęciu w ogóle mi się stylizacja nie podoba, ale podoba mi się połączenie właśnie, tak jak wspomniałem, kolorów, czy zestawienie tych kolorów, czy połączenie na przykład danego typu obuwia z daną marynarką. Podglądam, czy te zestawy są lekkie, czy ciężkie optycznie, wizualnie i w ten sposób jakby biorę coś z tego dla siebie. No i Tobie też to polecam. Polecam Instagram, Facebook, czy generalnie social media. Instagram chyba tutaj jakby jest liderem, bo Instagram polega na tym, że po prostu przeglądasz obrazki, tak? Jest to medium obrazkowe, więc automatycznie te treści graficzne, tak? Które Cię interesują, którymi chcesz się inspirować, na których chcesz się wzorować, no tam są dostarczane. Ten content jest całkiem niezły, wystarczy sobie przefiltrować. Jeżeli chciałbyś mieć jakieś kilka pomysłów na to, kogo mógłbyś podglądać, odezwij się w komentarzu pod filmem do mnie, zadaj proste pytanie: Michał, kogo polecasz? Ja chętnie gdzieś tam, prawda, odpowiem na te komentarze. Natomiast wracając do sedna, budowanie. Budowanie garderoby. Budowanie garderoby polega na tym, że dokupujesz poszczególne elementy, które będą tworzyły spójną całość. Oczywiście musimy zacząć od jakiejś kolekcji basic, czyli nie wiem, trzy białe koszule, jedna błękitna, jedna może w pasy, marynarka klubowa, garnitur najlepiej szary lub granatowy i tak dalej, i tak dalej. Jakieś podstawy, tak? No podstawy musisz mieć, to jest dosyć proste. Te podstawy zwykle są, tak powiem, mało ciekawe. Nie mówimy o jakichś rozwiązaniach, powiedzmy dandy, czy nie mówimy o kraciastych marynarkach, nie mówimy o jakichś fikuśnych koszulach w kwiaty i tak dalej, i tak dalej. Kompletnie nie. Budujemy kolekcję basic i do niej jakby dokupujemy, do niej dostawiamy pewne elementy. I co ważne, idąc na zakupy, poszukujemy poszczególnych rzeczy. Czyli nie kupujemy spodni jako spodnie, że po prostu potrzebna nam jest jedna sztuka, jedna para spodni, tylko potrzebne nam są jakieś określone spodnie, które gdzieś tam w zestawieniu z dwoma marynarkami, które już mamy w szafie, tworzą zestawy, unikatowe zestawy, do których dostępu wcześniej nie mieliśmy. Dopiero pozyskując te spodnie o takiej strukturze materiału, o, w takiej kolorystyce, jesteśmy w stanie jakiś ciekawy zestaw stworzyć. Natomiast zawsze pamiętaj, że musisz mieć jakąś podstawę w szafie i zawsze dokupuj. Chyba że kupujesz gotowca, czy na przykład cały garnitur, no to jasna sprawa, biała koszula sprawdzi się w każdej tak naprawdę konfiguracji. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, zakładasz białą koszulę i już. Więc jeżeli <laughs> zakładamy, że masz białą koszulę u siebie w garderobie, u siebie w szafie, no to automatycznie każdy garnitur, który gdzieś tam, czy każda marynarka, którą pozyskasz, no będzie w porządku. Pamiętaj też, żeby to wszystko pasowało optycznie do Ciebie, wizualnie, żeby te kolory się nie gryzły, żeby się uzupełniały. Zawsze staraj się szukać, tak jak na przykład ja w tej marynarce. To to, co mi się w tej marynarce spodobało, to brązowa podstawa, czyli tło i do tego granatowy i biały akcent. Biały akcent nawiązuje bezpośrednio do koszuli. Na przykład mogę ją zestawić z jeansami granatowymi. Super jest nawiązanie wtedy, jeżeli chodzi o to. Brązowy kolor oczywiście do granatowego, no jak widać po marynarce też pasuje, więc automatycznie jeansy, automatycznie spodnie flanelowe, niebieskie, granatowe bardziej bym powiedział, wchodzą w grę i oceniam, że ta marynarka naprawdę mogę z niej stworzyć smart casualowy zestaw, czyli smart casual, czyli oparty na chinosach, jeansach i tej marynarce, lub biznes casualowy, czyli na, oparty na spodniach w kant, na przykład spodnie flanelowe, granatowe, spodnie flanelowe. No i już, tak, więc tutaj jakby kupując tą marynarkę, wiedziałem, że będę chciał ją na przykład z taką koszulą button down nosić, poszetką wrzuconą do brustaszy i, i, i to wszystko. Do tego sobie zakładam chinosy, tu można eksperymentować, brązowy kolor fajnie z piaskowym działa, fajnie możesz sobie odcieniami brązu się bawić, możesz się bawić niebieskim i granatowym. Tak naprawdę dałoby radę również założyć białe spodnie do tej marynarki, gdyby nie to, że marynarka ma charakter raczej jesienno-zimowy, jest uszyta z cięższego materiału, cięższego fizycznie i cięższego tak naprawdę optycznie, więc te spodnie też musiałyby gdzieś tam dorównać. Automatycznie kolorem no, zimowym nie jest raczej kolor biały, jest to niepraktyczne, nie ma sensu. Biały raczej u nas w naszej szerokości geograficznej, jeżeli chodzi o spodnie, kojarzy się z latem z plus trzydzieści, plus dwadzieścia pięć, jeżeli chodzi o temperaturę w cieniu i czterdzieści pięćdziesiąt żar z nieba w słońcu, wtedy super. Natomiast wtedy absolutnie tej marynarki nie zakładam, bo ona jest zdecydowanie z wełny cięższej, o, nie miałoby to sensu, bym po prostu płynął. Tyle. Wracając do sedna, budowanie, czyli dokupujesz sobie pewne elementy. Dlaczego w ogóle o tym w tej chwili wspominam? Ponieważ zauważyłem, że ludzie mają tendencję, to tak naprawdę zauważyłem rozmawiając ostatnio, będąc w sklepie i rozmawiając z obsługą, zauważyłem, że ludzie mają tendencję do kupowania. Stał przede mną facet, trochę się niecierpliwiłem, natomiast stał przede mną facet, który rozpakował dosłownie kontener ubrań zamówiony online, po prostu robił zwroty, tam zostawił sobie czapkę i skarpetki niemalże z zamówienia na chyba trzy i pół, cztery tysiące złotych w sklepie internetowym. Na zasadzie, nie wiem, oczywiście mógł sobie to założyć do domu, poprzymierzać, może na cwaniaka zrobił sobie w tym zdjęcia i <laughs> po prostu oddaje do sklepu, tak też ludzie niestety robią. Natomiast to jakby było tym impulsem, żeby budować, żeby kupować rzeczy, które są nam potrzebne, które uzupełnią naszą szafę, uzupełnią nasz styl, będą do nas pasowały, a nie po prostu w tych szalonych Black Friday'owych, Cyber Monday'owych i innych głupotach wyprzedażowych, które będą przed świętami, po świętach, po Nowym Roku i generalnie rzecz biorąc co chwila gdzieś jest jakaś promocja, wyprzedaż, żeby temu jednak nie ulegać. Pamiętamy zasadę, którą przytaczałem, czyli jeżeli coś kosztuje sto złotych, a jest przecenione o pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt złotych, to my nie oszczędzamy pięćdziesięciu złotych, tylko wydajemy pięćdziesiąt. I to jest ta drobna różnica, także w tym szale zakupowym przedświątecznym pamiętajmy, żeby tej szafy nie napychać sobie rzeczami, zbędnymi. Zresztą to, co Warren Buffett powiedział, dość dobrze jakby odzwierciedla, pomijam jakby konsumpcję, ale to dość dobrze obrazuje to, w jaki sposób powinniśmy się zachowywać. To znaczy, jeżeli kupujesz rzeczy, które są Ci niepotrzebne, to za chwilę będziesz zmuszony, życie Cię zmusi do tego, żebyś odsprzedawał i sprzedawał rzeczy, które są Ci potrzebne. No i tyle. I tak to niestety wygląda. Natomiast, tak jak mówię, budujmy, budujmy, dostawiajmy, dokładajmy. Jak ten przysłowiowy chirurg skalpelem. Taką koszulę potrzebuję, w taki prążek. Centymetrowy chciałbym mieć ten prążek, nie półcentymetrowy, nie półśrodki. Odkładam, szukam. Oczywiście nadrzędna zasada jakość. Jakość, czyli wełna, czyli bawełna, czyli dobre materiały, dobre wykonanie, nie, jeżeli chodzi o produkty. To jakby samo przez się musi funkcjonować, ponieważ kolejna kwestia związana z budowaniem garderoby, staraj się kupować rzeczy najlepsze jakościowo, na które Cię aktualnie stać. Dlaczego? Ponieważ jeżeli coś kupujesz, dokładasz, to jakby nie chcesz do tego wracać, a przynajmniej nie chcesz tego robić bardzo szybko. Chciałbyś na przykład kupić marynarkę i pięć, sześć, siedem lat z niej korzystać. Oczywiście, żeby korzystać z marynarki siedem, dziesięć lat, no to musisz mieć pięć, dziesięć w szafie, żeby one rotowały, bo jeżeli będziesz cały czas nosił jedną, no to ona zwyczajnie w świecie się zużyje. Nawet marynarka szyta na miarę, chociaż materiały wykorzystywane przy szyciu na miarę są o wiele lepszej jakości, to nawet marynarka szyta na miarę, no ma to do siebie, że jest nadal rzeczą, nadal zrobiona z materiału i nadal możesz zahaczyć, zawadzić, ona się przetrze, wytrze. Zużycie, zwykłe zużycie. Ona się zużyje w stosunku do jakiejś tam sklepowej marynarki trzydzieści do czterdziestu procent dłużej będzie Ci służyła, ale nadal się zużyje. No to nie jest, to nie jest tak, że jak uszyjesz sobie coś na miarę, to nagle i dożywotnio. Oczywiście, może tak być, natomiast tych marynarek musisz mieć dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, żeby to jakoś rotowało. Żebyś marynarkę nosił raz, dwa razy w miesiącu, a nie codziennie przez pięć dni, tydzień w tydzień, tydzień w tydzień, pięć, sześć dni w tygodniu. Nie ma szans, to się zużyje. Kolejna kwestia związana z budowaniem swojej garderoby, no to się sprowadza do, również do budowania wizerunku. Zastanów się, do czego te ubrania mają ci służyć. Ja mam dosyć takie, szczerze mówiąc, narzędziowe podejście do ubrań, tak? Narzędzia, jak sama nazwa wskazuje, służą do pracy. Czyli jeżeli jesteś na przykład szefem agencji kreatywnej, no to raczej powinieneś się ubierać w stylu kraciastych marynarek, fajnych koszul, jakiś wielobarwnie, tak żeby pokazać, że masz duszę artysty, że potrafisz skonstruować, zbudować swój styl i swój wizerunek, nie w oparciu o korporacyjny, powiedzmy jakiś tam kanon, czyli szary granatowy, tylko faktycznie masz ten sposób na siebie. Jeżeli masz sposób na siebie, to prawdopodobnie jako agencja kreatywna, jako marketing masz również sposób na to, żeby wypromować jakąś firmę, wypromować jakiś produkt, I tak dalej, i tak dalej, więc klienci też to docenią, jeżeli będziesz się z nimi spotykał, czy potencjalni klienci będą widzieli, że jeżeli umiesz w ten sposób się ubrać i o siebie zadbać, to prawdopodobnie o ich firmę również będziesz umiał zadbać w należyty sposób, ciekawy, kreatywny. Natomiast jeżeli jesteś bankowcem, skrajna rzecz, raczej powinieneś unikać jakby dandy ubioru, raczej powinieneś iść w stronę właśnie granatów, szarości, ewentualnie jakiś, ewentualnie power suit, to nawet nie ewentualnie, tylko must have. Power suit, może pokombinować trochę z fakturami materiału, bo to też będzie ciekawe, czy na przykład szary shark skin, specyficzny splot wełny, tworząca fakturę po prostu materiału, tak? Czyli tu bawisz się fakturą, bo trochę jakby no nie możesz się bawić kratkami i kolorami, nie wypada, musisz być solidny, stabilny, takie wrażenie, musisz wzbudzać zaufanie, ktoś ci powierzy pieniądze, ktoś ci powierzy, nie wiem, swój majątek, czy powierzy na przykład portfel inwestycyjny do zarządzania, no musisz w nim wzbudzić zaufanie, a na pewno nie wzbudzisz tego zaufania, jeżeli będziesz ubrany jak papuga, po prostu. Natomiast jako papuga możesz wzbudzić zaufanie z kolei w kliencie, który oczekuje od Ciebie kreatywności. A więc tutaj musisz się zastanowić, ten, ten fundament oczywiście, białych koszul, granatowy garnitur, szary garnitur, no to każdy powinien mieć niezależnie od tego, w którą stronę idzie. Natomiast to, nad czym powinieneś się zastanowić w tej chwili, to to, w którą stronę Ty idziesz, w którą stronę chcesz rozwijać karierę, w którą stronę, na co sobie możesz pozwolić tak na dobrą sprawę. Tą myślą Cię zostawiam. Jeżeli Ci się ten film podobał, proszę Cię, zostaw łapkę w górę, daj komentarz, napisz, co o tym sądzisz. Może masz jakiś pomysł na to, co powinienem nagrać. Bardzo możliwe, że się zainspiruję tym, co napiszesz w komentarzu i stworzę wideo na ten temat. Jeżeli nie chciałbyś, żeby tego typu materiały Ci uciekały nigdy więcej, no to subskrypcja, dzwoneczek i jesteśmy zawsze poinformowani, zawsze na bieżąco, mamy ze sobą stały kontakt, za co Ci serdecznie dziękuję. Na koniec jeszcze chciałbym dodać, że oczywiście jest wygenerowany kod, który śmignie w losowej minucie, więc jeżeli, cwaniaczku, przełączyłeś z przodu do tyłu i oglądasz końcówkę, no to niestety musisz obejrzeć cały film lub mieć dużo szczęścia i sobie co trzy sekundy porcjować materiał. Yy, Już. Dzięki, cześć.